Kochani, jestem w szoku, ponieważ w ciągu ostatnich 3 dni nie było mnie tu na budowie. To, co się posunęło do przodu dzięki ekipie Konrada Reka, czyli fachowiec Mińsk Mazowiecki, dzięki Sebastianowi Feliciakowi, saksofoniście, a jednocześnie przyjacielowi, który nam tu maluje i układa gresy. Prace poszły nieprawdopodobnie do przodu. Serce rośnie, choć zmęczeniówka wiadomo jest. To dzisiaj jeszcze wygląda tak. Jest czwartek. Jutro o tej porze tam to wszystko będzie wyglądać zupełnie inaczej. A w sobotę chcielibyśmy, aby tam było ognisko na tym placu, na które serdecznie zapraszamy.